Dziś o dwóch fundamentalnych dalmatyńskich składnikach i o tym, jak zrobić z nich danie o nazwie pasta szuta. Zanim przejdziemy do właściwego toku narracji, proponuję, byśmy na początek dobrze umiejscowili się w terenie. A więc tam mamy wyspę Mljet, na horyzoncie majaczy wyspa Lastowo, a tam wyspa Korczula. A teraz już do rzeczy. Dzisiaj będzie mowa o dwóch najważniejszych skarbach ziemi, po której stąpam, czyli ziemi Półwyspu Pelieszac. A tymi skarbami są winorośl oraz oliwki. Drzewa oliwne rosną niemal wszędzie tam, gdzie mogą rosnąć, również na takich pochyłościach. Te oliwki są jeszcze teraz maluteńkie, no zbiór to jest późna jesień albo wczesna zima, ale są. Już widać, że będzie ich całkiem sporo. No i wino. Wino, które sadzi się również na takich stromych zboczach. Zobaczcie, uprawa tarasowa, nie ma mowy o zbiorze mechanicznym. Wszystko musi być zerwane ręcznie. I z tych dwóch rzeczy dumni są najbardziej miejscowi, a przyjezdni, próbując ich, najbardziej kontenci. Winiarsko mamy tutaj w zasadzie monokulturę, bowiem przeważająca część upraw to szczep plawac mali, z którego robi się wina czerwone. Nie znaczy to jednak, że wszystkie wina robione z tego samego szczepu na całym półwyspie smakują tak samo. Mamy apelację. Spójrzcie na te góry i położenie, winnice schodzące wprost do morza. Południowe stoki, góry zatrzymują chłód, a morze oddaje ciepło w chłodniejsze dni i studzi w potworny upał. Zatem to miejsce nazywa się Dingacz. To jest apelacja. Nazwa wzięła się od malutkiej wioski, która tam w dole leży. Zatem Dingacz, a my teraz będziemy jechali w górę. Spróbujemy się przez te góry przedrzeć. Określenie przedzierać się było jak najbardziej aktualne i obowiązujące aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, bowiem to właśnie wtedy w tej skale wykuto czterystumetrowy tunel. Wcześniej trzeba to było przejść z buta. No ale jak przetransportować winogrona? Ogromną tych ilość. To robiły osiołki. Osłom zawieszano kosze, a w te kosze kładziono winne grona. Stąd też do dzisiaj graficznym symbolem na etykietach wielu win z Dingacza jest właśnie osiołek. Jak się jedzie z wnętrza półwyspu i przekroczy ten tunel, to temperatura z reguły podnosi się o dwa trzy stopnie. A jak się ma szczęście i stanie tutaj, to można zobaczyć delfiny skaczące nad wodą. Teraz ich nie ma, nie wstawimy tam spokojnie animacji komputerowej delfiniej, Ale raz miałem to szczęście. Stałem tu i widziałem raj. Super ważną informacją jest fakt, że u samego wlotu albo też wylotu tunelu, w zależności od kierunku podróży, jeśli chodzi o logikę mojego putowania, to u tunelu wylotu jest miejsce, które bardzo dobrze znam, a zatem chciałbym, byście i wy je odrobinę poznali, mianowicie Konoba Portun, a to sam właściciel, Roko. Dobar dan, kako si, sve u redu?
Dobar dan, Robert, kako ste vi? Sve je dobro, super.
Możemy malo jesti, popiti?
Može, izvolite, samo izvolite.
Super. Główni bohaterowie odcinka, czyli oliwa oraz wino. Oliwa domowa i wino domowe. Tak, to wszystko robił ten dżentelmen, którego przed chwilą w progu konoby widzieliście. Roko. Człowiek, który naprawdę nie wymięka na robocie. Zobaczcie, jaka intensywna barwa. No tutaj barwę też możecie podejrzeć, ale zapachu już nie. Dingacz, rzecz jasna, pachnie zupełnie jak śliwki w czekoladzie. I emblematyczne miejscowe dania. Zacznijmy od tego. Kalmary pocięte na krążki, opanierowane w krupczatce i usmażone w głębokim tłuszczu. Tutaj kalmary w całości. Z rosztilia, z rusztu, z grilla. Ryba. Orada po dalmatyńsku, po włosku dorada, po polsku okoń morski. Popatrzcie tutaj. Widzicie to złoto na półmisku? Tak, to jest oliwa. Bez oliwy i bez wina miejscowa kuchnia w ogóle nie funkcjonuje. Tutaj oliwy jeszcze nie ma, ale to się oliwą przed jedzeniem polewa. To jest stek. Rzecz jasna, tutejsza wołowina. Domowe frytki, nie zmrożonki. Prawdziwe frytki. Ktoś ciął ziemniaki na zapleczu, a potem te ziemniaki zostały w oleju usmażone. To jest blitwa, burak liściasty, gotowana razem z ziemniakami, z czosnkiem, polana obficie oliwą. Ona tę oliwę wchłania. Zresztą blitwą musimy się jeszcze kiedyś dogłębniej zająć. Rzecz przecudna, uwielbiam ją, zaostrza apetyt, mianowicie sardele. Te w soli, a te marynowane w słonej zalewie. Cebula do tego, trochę oliwy, nieco soku z cytryny. Jarzyny z rusztu. Przepraszam. Ja w zasadzie nie mogę już mówić, gdyż mam e, coś, co nazywa się ślinotokiem. Portun. U wlotu albo u wylotu z tunelu, jak wolicie. A to jest najlepsze.
Piczku materinu. Morze jest za górami, ale nie za tymi najbliższymi. Tam dalej jest jeszcze jeden łańcuch górski, właśnie ten, przez który przedziera się tunel. No i co tutaj mamy? Mimo że krajobraz nieco inny, to w gruncie rzeczy ten sam. No bo mamy winorośl i oliwki. Nieco inne położenie winnic. One rosną tutaj przeważnie na płaskim. I te cudowne kamienne murki. Dlaczego oni je stawiali i stawiają nadal? No również dlatego, by swoją własność oznaczyć, ale przede wszystkim dlatego, że te kamienie po prostu wydzierają ziemi. Tutaj pod spodem za chwilę jest skała. Więc zobaczcie, to i to również w mojej najbliższej okolicy. To już mój własny ogródek i mój prywatny gaj oliwny. Nie myślcie jednak, że to ja te drzewa posadziłem. No, kupiłem coś z kawałkiem ziemi, na której niemal nic nie rosło. I kiedyś tu przyjechałem, wszędzie dookoła były posadzone ziemniaki. Miejscowi dali mi tych ziemniaków jedną trzecią i tak byłem zaziemniaczony na cały rok. No bo nie mogą ścierpieć po prostu faktu, że się ziemia marnuje. Potem przyjechałem po raz kolejny i mam gaj oliwny. Kiedy te oliwki nieco podrosną, bo one są jeszcze młodziutkie, to będzie można je zbierać i tłoczyć z nich oliwę. Nie ja to będę robił, a przynajmniej nie ja na początku. Jak się tu przeniosę na stałe, być może. Ale najpierw oni będą tłoczyć tę oliwę, dadzą mi trochę, sobie wezmą resztę i ja bez żadnego udziału własnego, mając tylko kawałek ziemi, będę miał własną oliwę. Do morza mamy w linii prostej no chyba niecały kilometr, ale zobaczcie, inny klimat, inna wegetacja, znacznie późniejsza. No już nie mówię o tym, że akurat chmury przyszły, więc jest tu chłodniej. Ale tam mieliśmy oliwki, które już jak oliwki wyglądały. A tutaj zobaczcie, jakie maleństwa. Trzeba niemal mikroskopu, by je dojrzeć. To jest z dwa, trzy tygodnie, a może i miesiąc wegetacyjny różnicy. Oliwa i wino, te dwa najważniejsze dalmatyńskie skarby, są wykorzystywane w tutejszej kuchni na co dzień, również przeze mnie. No zobaczcie, wczorajsza dostawa oliwy już jednej trzeciej butelki nie ma. Wczorajsza dostawa wina. A, przy okazji zobaczycie, jaki jestem grzeczny niezwykle, gdyż ten bukłaczek jest niemal pełen. W takich to butelkach przynoszą plastikowych. No i co trzeba z tym robić? No niestety trzeba to szybko pić albo szybko wykorzystywać do gotowania, gdyż to postoi tak parę dni i nie nadaje się do użytku. No ale na dobrych ludzi zawsze można liczyć, zarówno wytwórców, jak i odbiorców.
Najważniejsze składniki do zrobienia codziennej tutejszej potrawy: oliwa i wino. Składniki do czegoś, co nazywa się pasta szuta albo też paszta szuta. Co oznacza ta nazwa? Włoska terminologia pasta asciutta, czyli makaron odcedzany i podawany z sosem, w przeciwieństwie do pasta in brodo, czyli makaronu gotowanego w zupach. E, paszta szuta. Dlaczego niemal po włosku? No bo pamiętajmy o historii. Dalmacja, znaczna jej część, przez stulecia była fragmentem Republiki Weneckiej. W tutejszej gwarze mamy mnóstwo makaronizmów, mamy mnóstwo odniesień do włoskości. No więc tak, makaron, wino, no i pomidory. Pomidory do sosu, najlepsze właśnie takie. Tutaj się na to mówi śliwkowe. To są identyczne pomidory, jakie mamy we włoskich puszkach z pomodori pelati. Obrane ze skórki w tychże puszkach, więc i ja będę to ze skórki obierał, ale nie na surowo. Zaczekajmy chwilę, muszę zagotować w czajniku wodę. Czajnik pełen wrzątku, ale zanim to zalejemy, zrobimy tutaj maleńkie nacięcia, by łatwiej schodziła skórka. Gdybym chciał te pomidory do sałatki obrać, to musiałbym trzymać we wrzątku to kilkadziesiąt sekund, nie dłużej. Gorąca woda sprawi, że te pomidory się niemal wewnątrz ugotują, no ale one będą gotowane, bo się i tak będą w sosie yy, tarzać, no więc nic im to w postaci gotowanej nie szkodzi. Do sałatki, jeśli nie chcemy mieć tego efektu ugotowanych pomidorów, trzeba to natychmiast odcedzić. A tak malutkie nacięcia, wrzątek i odstawiamy w zasadzie na dowolny czas. Oczywiście jak to będzie dwadzieścia minut w tej zalewie, to już to nic nie da, gdyż woda zmieni swoją temperaturę. Ok. Dobra, to jest gotowe. Odstawiamy. Co teraz? Teraz oliwa. Wiele pytań. Czy oliwa nadaje się do rzeczy, które mają być smażone? Otóż, jeśli smażymy w bardzo wysokiej temperaturze, to oliwa nie sprawdza się w tym wypadku, gdyż zawsze wówczas lepszy jest olej. Ale to będzie w zasadzie tylko duszone i smak oliwy jest tutaj bardzo ważny. Nie możemy dopuścić do tego, by ta oliwa zaczęła się dymić. Co najpierw? Najpierw tutaj powędruje cebula. Zobaczcie, to jest miejscowa cebula. Przywożę stąd bardzo często cebulę. Tak, ja wiem, to wydaje się irracjonalne przywozić skądś do Polski cebulę.
Ale ta cebula ma smak arcydobry, jabłkowy. Ją można chrupać niemal na surowo. Ma w sobie mniej tych ostrych, piekących olejków eterycznych, więc y, cebula posiekana, mniej więcej pół, bo jest wielka. Zobaczcie, deski do różnych rzeczy. Mamy graficzne oznaczenia. Zawsze bakterie pozostaną, zwłaszcza w tym klimacie, nawet jeśli będziemy to szorowali absurdalnie, dokładnie. No i po co mieszać treść mięsną z treścią warzywną, zwłaszcza jeśli ktoś mięsa nie je. Więc osobne deski. Jeszcze rzecz arcyważna. Otóż wziąłem deskę warzywną, ale pamiętajcie, na desce po cebuli nie można potem kroić arbuza albo melona, gdyż to przejdzie cebulowym smakiem. Więc to tylko do jarzyn, które są używane do wytrawnych sosów, nie do owoców. Pół takiej cebuli obieramy ze skórki i drobna kosteczka. Ha, pada deszcz, niewiarygodne. Pewnie zaraz przejdzie, ale na razie pada. To się czasami jeszcze o tej porze roku zdarza. W lipcu i w sierpniu w zasadzie na deszcz nie ma co liczyć, chyba że gwałtowna burza przyjdzie. Temperatura niezbyt wielka, jeszcze raz podkreślam, to ma być raczej duszenie niż smażenie. Jeśli są tacy, którzy nienawidzą maźglatej cebuli, czyli takich kawałków lekko uduszonych, spieszę ich poinformować, że ta cebula tutaj zniknie. Ona się rozpadnie, ona będzie stanowiła integralną część sosu. Dobra, na chwilę to zdejmijmy, gdyż wydaje mi się, że temperatura robi się zbyt duża. Zobaczcie, to nie może się od razu zacząć rumienić. Chwileczkę, bo teraz muszę posiekać czosnek. Żyjemy w takich czasach, że wszędzie na świecie można już kupić czosnek chiński. No i chodzi o to, żeby go po prostu nie kupować. W Polsce kupujmy polski albo hiszpański, jeśli jest. Tutaj kupujmy miejscowy. On jest znacznie lepszy po prostu. Dwa, trzy ząbki czosnku to w zasadzie większego znaczenia nie ma. Znaczy ma znaczenie dla tych, którzy kochają czosnek ponad wszystko. Ale czy dwa ząbki, czy trzy, jak wolicie. Posiekane byle jak i zaraz się znajdą w garnku. A to już można w międzyczasie z powrotem na ogniu postawić.
I kiedy następne rzeczy? Wówczas, kiedy czosnek zacznie intensywnie pachnieć. To już się dzieje, choć na razie przede wszystkim pachnie oliwa. Czym się różni ta oliwa z Dalmacji od oliwy na przykład z Istrii? Różni się. Otóż tutaj robi się oliwę tak, jak jeszcze kiedyś starożytni Grecy robili. Mianowicie zrywa się oliwki, kiedy są już ciemne, kiedy są czarne, kiedy są dojrzałe. Natomiast na Istrii metodą włoską tłoczy się oliwę z oliwek zielonych, czyli niedojrzałych. Zatem ta istryjska jest bardziej trawiasta, bardziej pikantna, a ta jest bardziej owocowa. Która jest lepsza? Jaką kto woli. To jest najprostsza odpowiedź. I teraz po kolei pomidor po pomidorze, tak nacięty, skórka odchodzi z łatwością i po prostu byle jak trzeba tego pomidora wkroić. To się wszystko przepięknie rozpadnie. Jeszcze jedna technika wymagająca użycia siły, znacznie prostsza. Po prostu tak rozgniatamy pomidora, wcześniej obrawszy go ze skórki. Przyprawy z ogródka, czyli rozmaryn. Jak ktoś bardzo chce, może oczywiście te igiełki posiekać. Nie używajcie suszonego rozmarynu. On smakuje zupełnie inaczej. Również u nas świeże krzaczki rozmarynu można bez problemu w większości porządnych sklepów kupić. Tego rozmarynu nie za dużo, żeby to nie dostało zapachu pasty do podłóg. Wystarczy kilkanaście, no góra kilkadziesiąt igiełek. Dwa liście laurowe, młodziutkie, świeżutkie. Mój krzaczek już znacie, jeśli uważnie oglądacie mojego YouTube'a, więc dwa takie młodziaki do środka. Trochę morskiej soli. Na razie trochę. O, to jest do diaska cukier. No cukier też ewentualnie może się przydać, gdyż sos pomidorowy się dosładza. Ale konieczność jego dosłodzenia zależy od jakości pomidorów. Wydaje mi się, że te były na tyle dobre, że cukru nie będą potrzebowały. To się sprawdzi na końcu. Zatem tyle soli i wino, czyli obok oliwy drugi skarb. Jak mówił towarzysz Ilicz, należy ufać i kontrolować. Więc sprawdźmy, czy ten bukłaczek ma sens. Tak, tam niewiele było z niego upite, a w zasadzie nie było nic upite, tylko odlane do tej karawki. Hmm. Ma głęboki sens. Wino czerwone psuje jasne sosy kolorystycznie. No ale ten sos jasny przecież nie będzie, gdyż jest to sos pomidorowy.
Wino wędruje do środka. I teraz w zasadzie mamy fajrant. No teraz musimy tylko tutaj co jakiś czas zaglądać, sprawdzić, czy to nie przywiera, mieszać, ale to co jakiś czas. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, jak to wszystko się tutaj gotuje. Ja lubię zaglądać do takiego garnka i powiem wam, że ten widok jest znacznie przyjemniejszy niż oglądanie niejednego telewizyjnego serialu. Woda na makaron postawiona, osolona. Jak słona powinna być woda na makaron? No, odpowiedź niezwykle prosta. Powinna być tak słona jak Morze Śródziemne, ale nie ta odnoga Morza Śródziemnego zwana Adriatykiem. Adriatyk jest najbardziej słonym morzem na świecie. Tak jest, bo Morze Martwe jest co prawda bardziej słone, ale Morze Martwe to nie jest morze, to jest jezioro. Ja już jestem cały w pomidorach niemal, no bo zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja to mieszam. Piękny, jednorodny, cudowny, wspaniały, mięsisty sos pomidorowy. Teraz dwie rzeczy na koniec. Mianowicie trochę oregano suszonego. Akurat y, oregano suszone jest lepsze niż świeże. Rozmaryn suszony nie, nie, nie. Oregano suszone tak, tak, tak. Lepiej je rozetrzeć w dłoniach, by się uwolniły te olejki eteryczne. I teraz, ponieważ to już jest na progu y, utraty wszelakich płynów, ja zresztą też, teraz na końcu podlewamy to nieco czerwonym winem. To się jeszcze, y, odpar-, to jeszcze odparuje, a czekamy na wodę. I od razu, skoro mamy chwilę czasu, ser. Oczywiście taki makaron je się posypany serem. Makaron z owocami morza nigdy. Ser jest zbyt intensywny w smaku i zabija delikatność owoców morza. Ale pasta szuta z serem jak najbardziej. Jaki mam ser miejscowy, owczy, bardzo podobny do pecorino. Lepiej samemu ścierać ser, gdyż ser już starty jest po prostu droższy. Jest droższy o tę czynność ścierania, y, którą producenci muszą przedsięwziąć, by nam ser starty sprzedać. No i co? I taki mam tu fajny gadżecik do ścierania. Gadżecik polegający na tym mianowicie, że jest to zarówno tarka, jak i zamykany pojemniczek, w którym można nadmiar wcześniej startego sera przechować. Różne możliwości. Dobra, wybieram tę.
I to wszystko będzie wpadać do środka. Gotujemy makaron. Dość powszechnym przesądem u nas jest dodawanie do wody, w której będzie się gotowało spaghetti, oleju. To jest kompletny nonsens. To można było robić kiedyś, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat temu, kiedy sprzedawany w Polsce makaron był robiony ze zwykłej mąki i w środku robiła się klucha. Kiedy makaron jest w typie włoskim, jest zrobiony z semoliny, z mąki typu durum, on się i tak nie sklei, więc po co dodawać tu oleju? W dodatku jak się doda oleju do wody do gotowania, to ten makaron będzie śliski. A skoro będzie śliski, to nie oklei się należycie sosem, więc nie ma w tym naprawdę żadnego sensu. Teraz, jeśli mamy jeszcze potrzebę rozrzedzenia sosu, bardzo prosty trik. Ta woda spod gotowania makaronu doskonale się do tego nada, gdyż w niej jest nieco skrobi. Jak już widzimy, że sos błaga o to, by go trochę rozrzedzić, to dolewamy tej właśnie wody. Ile gotujemy makaron? Ja nigdy nie patrzę na czas konieczny gotowania podany na etykiecie. Po prostu próbuję makaron. Zresztą na makaronach robionych w Polsce, makaronach z mąki z Włoch, czyli właśnie tejże durum, mamy o zgrozo dwa czasy. Al dente i normale. Tak jakby al dente było anormale. To normale to jest makaron rozgotowany. Makaron powinien być jędrny. Oczywiście ta mąka nie może być surowa. On nie może w zębach strzelać, ale musi stawiać zębom delikatny opór. Myślę, że za cztery pięć minut spróbuję po prostu. Jeśli będzie dobre, to odcedzę. Jeśli nie, to jeszcze chwilę zaczekam. A tutaj widzicie, co się stało. Mm. Idealnie. Więc teraz rzecz odcedzamy. Pod sosem ogień wyłączony. No i rzecz arcyważna. Czy myślicie, że nałożę sobie porcję makaronu na talerz, a na to chlusnę sosem? Nie. Jeśli makaron ma być pasztą szutą, jeśli makaron ma być dalmatyński, ale z Włoch swoje korzenie czerpiący, to musi być podany tak, jak robi się to w Dalmacji i we Włoszech. Co to znaczy? To znaczy, że musi to wszystko być z sosem wymieszane idealnie. Właśnie w tym garnku, w którym robił się sos. Jak trochę wody zostanie, to tylko lepiej, bo chodzi o to, by To spaghetti było jedynie tymże sosem oklejone. Ono nie może w nadmiarze sosu się pławić. Ma tylko, o, cały sos zabrać. Ile ten sos się gotował? No tego jeszcze nie powiedziałem. czterdzieści minut to minimum. Godzina jeszcze lepiej, a mniej więcej godzina trzydzieści to już w ogóle ideał. Dobra, pozwólcie mi to dokładnie wymieszać. Nic się nie sklei. Po pierwsze, porządny makaron z porządnej mąki. Po drugie, oliwa w sosie. Oliwa też przede mną na stole, żeby sobie to jeszcze ewentualnie oliwą polać. Zobaczcie. Makaron jest czerwony, ale tego sosu nie jest strasznie dużo. I teraz potrzeba przestrzeni, by móc całość do góry unieść. To jest porcja wystarczająca. Ale jeszcze nie wszystko. Bo dopiero teraz, właśnie teraz, dla smaku trochę oliwy i teraz, właśnie teraz, trochę startego przeze mnie sera. No i rzecz jasna, to samo, jakąś łyżeczkę wziąłem dla dzieci. A, drodzy Państwo, to jest sytuacja domowa, dalmatyńska, nic się nie stanie. No i coś, co również jest w sosie. Zobaczcie, jaki to jest piękny komplet. I nikt tutaj nie je makaronu przy pomocy łyżki i widelca. Wystarczy zrobić coś takiego, oprzeć widelec o brzeg głębokiego, koniecznie głębokiego talerza i powiedzieć sobie w myśli dobar tek, czyli bon appétit po chorwacku. Mm. Ale dobra. Możecie coś takiego samego i wy sobie zrobić. Czego wam zresztą życzę.